Młode kurki wyszły, ale zobaczcie, ale tutaj te starsze trochę mają do nich pretensji. Mimo że śpią w jednym kurniku. Jest 17 maja, oczywiście rok 2022. O, proszę Państwa, tutaj 8 nowych kurek wprowadzonych do kurnika i po raz pierwszy wszystkie wyszły na wybieg. Trzymały się mocno kurnika, ale widzę, że wcale nie są tak tu akceptowane. Mają trochę problemów. O, widzicie? Tamte jednak trzymają się w kurniku razem, tamte nie bardzo je akceptują tu. O, poczekajcie, musi się to poukładać. Tak jak ludzie. Też kłócą się, walczą ze sobą. Chociaż jeden nas los, jedna sudba, rodzimy się, żyjemy, rozwijamy się, zabiegamy o różne rzeczy. A koniec jest dla wszystkich mniej więcej jednakowy. Po co to wszystko? No, schowały się tam. Statko się trzyma razem. Ale no, trzeba było trochę im pomóc, bo jednak już jest kilka dni, jak są w kurniku. I wczoraj na chwilę wyszły, potem zaraz wróciły, a teraz trochę tutaj im nie pozwalamy wrócić do kurnika, żeby trochę się ośmieliły i zaczęły chodzić. A mam nadzieję, że nie będą próbowały wyskakiwać. <clears throat> Proszę Państwa, jak wiecie, już 2 lata temu, jak zaczęła się ta cała historia z pandemią, jak zacząłem prowadzić ten kanał, mówiłem, że trzeba podejmować działania racjonalne, przemyślane, skuteczne, żeby przeżyć, żeby przeżyć. Bo czasy są nienormalne. Może to jest trzecia wojna światowa, która już trwa. Przechodzi różne etapy. Teraz bardzo blisko jest etap militarny, o którym na moim blogu wielokrotnie mówiłem. Proszę Państwa, wiem, że docieram do bardzo ograniczonej liczby osób, ale możecie się śmiać, że zajmuję się hodowlą kur i psami. Ale proszę Państwa, ja to robię nie na zasadzie jakiegoś szaleństwa czy dziwactwa, po prostu jest to kwestia bardzo przemyślana. Uważam, że trzeba wykorzystywać możliwości, jakie mamy i Robić, co jest możliwe. Tak? Pamiętajcie, że ta grecka cnota dzielności polegała na tym, że człowiek dzielny robi to, co jest możliwe w danej sytuacji. To, co jest możliwe w danej sytuacji. Na te plany geopolityczne nie mamy wielkiego wpływu. Możemy jedynie przyczynić się do tego, że coraz więcej ludzi w naszym kraju, tu w mojej okolicy, na Kujawach, w ziemi dobrzyńskiej, na Pomorzu, będzie miało świadomość i w Polsce tego, co się w przestrzeni geopolitycznej obecnie dzieje. A są to zjawiska niepokojące. Widzimy, że jest budowany nowy porządek świata, New World Order, i że jest próba stworzenia światowego rządu. Nie do końca, nie wszystko wiemy na ten temat. To, co możemy ustalić, to uważam, że taki światowy rząd to jest pomysł bardzo niebezpieczny, dlatego że taki rząd może mieć też dobre intencje. Nie mówię, że nie, że pewne rzeczy wymagają takiej uniformizacji, ustaleń na globalnych, ale są też takie dziedziny, w których ten rząd może popełnić bardzo poważne błędy, które obciążą miliony, miliardy ludzi. Dlatego zbyt silna władza staje się w pewnym momencie czymś zjawiskiem bardzo niekorzystnym, bardzo niebezpiecznym. Popatrzcie, kurki zaczęły chodzić, te małe jeszcze się przygnają, ale już niektóre sobie tu widzę ładnie dziobią, zaczynają sobie radzić. Ja stąd wyjdę, zobaczymy, czy się schowają do kurnika. Proszę Państwa, to takie refleksje z miejsca nietypowego, bo z wybiegu kurnika. Ja myślę, że już jesteśmy zmęczeni tą całą propagandą prowojenną i antywojenną zarazem, że potrzebujemy też trochę normalności w tym naszym życiu i oby ta normalność tu się pojawiła. Tak. Życzę Państwu dobrego dnia. Oglądajcie moje filmy, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. O, a tutaj pozwólmy, zobaczymy, co się dzieje dalej. Tak, one się jeszcze gromadzą. O, się tu schowały. Jeszcze się czują niepewnie, ale spokojnie dołączą do stada. Jestem tym przekonany. Kogut ocalał, będzie jednak żył. Jest coraz mocniejszy. O. No, dobra. Widzicie, jednak coś kombinują.